Ponad dziesięć lat temu Monika, córka pana Edwarda, leżąc w lubelskiej klinice, zaplanowała, że jeśli polepszy się jej stan zdrowia, to w ramach podziękowań pojadą na Jasną Górę na rowerach. Od tego wszystko się zaczęło. Tegoroczna dziesiąta jubileuszowa pielgrzymka z Łańcuta na Jasną Górę zgromadziła wielu ludzi. Niektórzy jadą po raz pierwszy, a inni, jak pan Aleksander, jadą już po raz dziesiąty.
Znaczy pielgrzymki by się zmieniły bardzo. Na pierwszej pielgrzymce ja byłem wytrenowany, bo cały czas jeżdżę na rowerze od kilkunastu lat. Więc miałem rower trekkingowy koło dwadzieścia osiem. Większość uczestników pielgrzymki jechało nas chyba dwadzieścia cztery osoby. To ja jechałem przed nimi pół godziny, godzinę wcześniej, to był początek sierpnia, załatwiałem im jabłka, gruszki, także <laughs> było wesoło, bardzo fajnie było.
Dzisiaj po porannej mszy świętej w podłańcuckiej Dąbrówce, rowerowi pielgrzymi wyruszyli na szlak. Pogoda ich nie rozpieszcza, lecz mimo tego dobre humory ich nie opuszczają.
No pogoda niestety nie, ale my się nie poddajemy. No ogólnie rzecz biorąc pierwszy, pierwszy postój, chyba mamy z piętnaście za sobą. Ja już schabowego wcinam, no, mimo tego, że schabowy, ale jednak się umartwiam w tym deszczu. No i myślę, że tak dojedziemy szczęśliwie do Częstochowy.
No i myślę, że dojedziemy i będzie chyba bardzo dobrze. No i cieszymy się, że taka w ogóle fajna grupa jest, jest fajnie.
Pierwszy raz i myślę, że następny.
Pierwszy raz jedziemy, wie pan? No właśnie. Pierwszy raz jedziemy, no i myślę, że, że ja chyba, chyba dojadę, bo jestem nawet, wie pan, po chorobie, bo mm, łapałam tamtą niedzielę y, grypkę taką lekką, ale się wykurowałam i myślę, że teraz będzie dobrze, że dojadę.
Pielgrzymów jest ponad sto, w tym dziesięciu wytrwałych, którzy jeżdżą każdego roku. Średni odcinek trasy to około siedemdziesiąt pięć kilometrów dziennie. Rowerowi pielgrzymi wyruszyli z powiatów łańcuckiego, przeworskiego, lubaczowskiego, rzeszowskiego, mieleckiego i krośnieńskiego. Trasa pielgrzymki jest okazją nie tylko do modlitwy, ale też do obejrzenia interesujących obiektów. Pierwszego dnia taką ciekawostką była zagroda garncarska w Medyni Głogowskiej.